Wyobraź sobie, że każdego ranka budzisz się z uczuciem lekkości, jakby noc usunęła całe zmęczenie. Nowy dzień przynosi energię, promienną skórę i jasność umysłu. Twoje ciało nie jest już ospałe, oczy błyszczą, a ruchy stają się elastyczne. Może brzmi to jak marzenie, ale co jeśli powiem ci, że nie potrzebujesz drogich zabiegów, skomplikowanych diet czy magicznych pigułek, aby to osiągnąć? Wystarczy starożytny eliksir, który od wieków stosują buddyjscy mnisi. Przepis ten był przekazywany z pokolenia na pokolenie w klasztorach w Tybecie i Japonii, gdzie starsi wyglądają młodziej niż na swoje lata, a ich ciała pozostają silne nawet w podeszłym wieku. Mnisi ci nigdy nie wydawali fortuny na kosmetyki i lekarstwa, ale wiedzieli, jak odżywiać ciało, aby samo się naprawiało. Ich sekret jest prosty, ale przesiąknięty głęboką mądrością natury. W pogoni za młodością nakładamy na skórę niekończące się kremy, inwestujemy w serum i zabiegi, ale często zapominamy o najważniejszym. Młodość zaczyna się od wewnątrz. Twoje ciało nie starzeje się nagle, odnawia się lub niszczy w każdej sekundzie, w zależności od tego, co mu dajesz. Kiedy karmisz się odpowiednimi pierwiastkami, twoje ciało uruchamia procesy regeneracyjne, twoje komórki rewitalizują się, twoja krew oczyszcza się, a twoja skóra zaczyna świecić naturalnym światłem. Dlaczego ten napój jest tak skuteczny? Ponieważ działa na wszystkich poziomach. Nie tylko nasyca cię witaminami, ale budzi wewnętrzną siłę, która została stłumiona przez stres, złą dietę i nagromadzone toksyny. Oczyszcza wątrobę, pomaga jelitom lepiej pracować, pozbywa się stanów zapalnych, przyspiesza metabolizm i napełnia ciało witalnością. Niesamowite jest to, że poczujesz różnicę już po 7 dniach. Eliksir, który mnisi przygotowali ze szczególną uwagą i szacunkiem, składa się z 5 prostych, ale potężnych składników. Składniki te zostały wybrane nie bez powodu, każdy z nich niesie ze sobą energię natury i ma potężne właściwości odmładzające. Działają nie tylko na poziomie fizycznym, ale także pomagają zharmonizować umysł i ducha, tworząc równowagę w ciele. To właśnie ta równowaga jest kluczem do długowieczności. W końcu, gdy ciało jest oczyszczone, umysł jest jasny, a duch spokojny, czas wydaje się zatrzymywać. Możesz nadal szukać cudownych środków, wierzyć w sztuczki marketingowe, mieć nadzieję na genetykę, ale prawda jest taka, że twoje ciało już wie, jak się odmłodzić. Musi tylko otrzymać odpowiednie paliwo. Teraz powiem ci, czym jest ten eliksir, używany od wieków przez tych, którzy zdają sobie sprawę, że młodość to nie wiek, ale stan zdrowia i wewnętrznej harmonii. Każda komórka twojego ciała realizuje program regeneracji, twoje ciało odnawia się w każdej sekundzie, zastępując stare komórki nowymi. Proces ten może jednak spowolnić lub przyspieszyć w zależności od tego, co mu dostarczamy.
Jeśli codziennie obciążasz swoje ciało ciężkim jedzeniem, toksynami i stresem, zużywa się ono szybciej. Ale jeśli wypełnisz go elementami, które oczyszczają, odżywiają i rewitalizują, ciało zaczyna działać inaczej. Samodzielnie uruchamia procesy detoksykacji, regeneracji i odmładzania. Ten napój to nie tylko połączenie przydatnych składników, ale katalizator wewnętrznych procesów, które zawsze w tobie były, ale być może pozostawały zablokowane przez długi czas. Wpływa na ciebie na kilku poziomach jednocześnie. Po pierwsze, zaczyna oczyszczać organizm, uwalniając go od toksyn, które uniemożliwiają komórkom prawidłowe działanie. Następnie nasyca organizm przeciwutleniaczami, chroniąc go przed przedwczesnym starzeniem. Jednocześnie przywraca równowagę płynów, poprawia krążenie krwi i zmniejsza stan zapalny, który jest jedną z głównych przyczyn starzenia się i chorób. Skóra jest zwierciadłem procesów wewnętrznych. Jeśli ciało jest żużlowane, metabolizm jest spowolniony, komórki nie otrzymują wystarczającej ilości składników odżywczych, skóra traci elastyczność, staje się matowa, pojawiają się zmarszczki. Ale kiedy zaczynasz prawidłowo odżywiać swoje ciało, zmiany zachodzą niemal natychmiast. Skóra zaczyna oddychać, komórki szybciej się odnawiają, znika zmęczenie, pojawia się zdrowy rumieniec, a oczy stają się wyraziste. Ta zewnętrzna energia pochodzi z wewnątrz. Rano czujesz się rozbudzony, twój umysł jest jaśniejszy, twoja głowa jest zamglona, twoja koncentracja jest lepsza. Zauważasz, że jesteś mniej zmęczony, że masz wystarczająco dużo energii nie tylko do pracy, ale także do działań, które przynoszą przyjemność. To nie jest chwilowy przypływ energii jak po kawie, zaczynasz czuć się młodziej i inaczej. Zaczynasz słuchać swojego ciała, zauważać, jak reaguje na zdrowe nawyki, jak zmienia się twoje samopoczucie. Nie biegasz już w kręgu zmęczenia i dolegliwości, ale osiągasz nowy poziom zdrowia i wewnętrznej równowagi. Wszystko, co musisz zrobić, to dać swojemu ciału to, czego naprawdę potrzebuje. Ten napój to nie tylko mieszanka składników, ale przemyślane połączenie elementów natury, które współdziałają ze sobą, tworząc potężny efekt. Składniki te są stosowane w medycynie orientalnej od wieków, a ich właściwości zostały potwierdzone nie tylko przez tradycję, ale także przez współczesną naukę. Każdy z nich spełnia unikalną rolę, jedne oczyszczają, inne odżywiają, jeszcze inne chronią przed starzeniem. A kiedy się połączą, ciało otrzymuje wszystko, czego potrzebuje do odbudowy i odmłodzenia. Pierwszym elementem jest woda. Jest podstawą życia, medium, w którym działają wszystkie procesy zachodzące w organizmie. W buddyzmie woda symbolizuje oczyszczenie, przepływ energii, ruch. Jeśli pijesz wystarczającą ilość czystej wody, twoje ciało jest w stanie pozbyć się toksyn, przyspieszyć metabolizm i utrzymać elastyczność skóry. Ale nie tylko picie wody jest tutaj ważne, to rytuał.
Mnisi trzymają miskę w dłoniach, dziękują jej za moc, którą ze sobą niesie i mentalnie kierują swoją energię na uzdrowienie ciała. Współczesne badania potwierdzają, że woda rzeczywiście może zmieniać swoją strukturę w zależności od otrzymywanych informacji. A jeśli pijesz ją z zamiarem uzdrowienia, efekt staje się silniejszy. Drugim składnikiem jest cytryna. Jest źródłem witaminy C, silnego przeciwutleniacza, który zwalcza wolne rodniki niszczące komórki. Oczyszcza krew, wzmacnia układ odpornościowy i pomaga organizmowi utrzymać równowagę kwasowo-zasadową niezbędną do zachowania młodości. Cytryna to nie tylko cytrus, ale symbol świeżości, światła i odnowy. W naukach wschodu uważa się, że jej energia pomaga oczyścić nie tylko ciało, ale także umysł, pozbywając się ciężkich emocji i mgły umysłowej. Trzecim składnikiem jest kurkuma. Ten złoty proszek był używany od wieków jako potężny środek leczniczy. Ma najsilniejsze właściwości przeciwzapalne, chroni komórki przed zniszczeniem i spowalnia procesy starzenia. W tybetańskich świątyniach kurkuma jest uważana nie tylko za przyprawę, ale za dar ziemi, który daje siłę i odporność. Aktywuje krążenie krwi, poprawia stan stawów, usuwa toksyny, pomagając wątrobie poradzić sobie z obciążeniem. To prawdziwa energia słońca, która ogrzewa od wewnątrz i rozpoczyna proces odmładzania. Czwartym składnikiem jest miód. W buddyzmie nazywany jest nektarem życia. Jest nasycony enzymami, witaminami, aminokwasami, które odżywiają organizm na poziomie komórkowym. Ale jego moc tkwi nie tylko w jego wartości odżywczej. W praktykach duchowych miód symbolizuje słodycz w trudnych chwilach, równoważy energię, pomaga ciału przyswoić inne składniki napoju i przywraca wewnętrzną lekkość. Ostatnim elementem jest imbir. Jest to korzeń witalności, naturalny energetyk, który przyspiesza metabolizm, pomaga krwi krążyć szybciej, wypełniając ciało ciepłem. W klasztorach buddyjskich jest używany nie tylko jako środek promujący zdrowie, ale także chroniący przed negatywną energią. Imbir symbolizuje wewnętrzny ogień, który wypala stagnację, lęki, zmęczenie. Wspomaga trawienie, przyspiesza oczyszczanie, daje jasność umysłu i łygę ciału. Kiedy te pięć elementów łączy się w jednym napoju, tworzą coś więcej niż tylko zdrową mieszankę. Pobudzają organizm, harmonizują go i uruchamiają proces naturalnego odmładzania. Nie jest to magia, ale wiedza o prawach natury wykorzystywana od wieków. Ten napój to nie tylko poranny rytuał, ale potężne narzędzie do ponownego uruchomienia organizmu. Ważne jest jednak, aby zdać sobie sprawę, że jego skuteczność zależy nie tylko od jego składu, ale także od sposobu jego przygotowania. W tradycji buddyjskiej jedzenie i napoje są nasycone energią tego, kto je tworzy. Kiedy podchodzisz do tego procesu ze świadomością, szacunkiem i wdzięcznością, każda kropla staje się żywa, zdolna do przynoszenia uzdrowienia. Nie jest to tylko mechaniczne mieszanie składników, ale akt troski o własne ciało. Zacznij od wody.
Powinna być ciepła, ale nie gorąca, aby nie zniszczyć aktywnych składników napoju. Wybierz czystą wodę, filtrowaną lub źródlaną. Zanim wlejesz ją do miski, zatrzymaj na niej wzrok, poczuj jej czystość, wyobraź sobie, jak przenika do każdej komórki twojego ciała, wypełniając je świeżością. Tybetańscy mnisi przed wypiciem wody mentalnie wypowiadają słowa wdzięczności, wiedząc, że woda może zapamiętać energię i przenieść ją do ciała. Dodaj świeżo wyciśnięty sok z cytryny. Kiedy kroisz owoc, wdychaj jego aromat, poczuj jego ożywczą energię, wyobraź sobie, jak jego sok wypełnia napój światłem, rozpuszczając zmęczenie i oczyszczając krew kropla po kropli. Niesie ze sobą świeżość poranka, budząc każdą komórkę ciała. Następnie pojawia się kurkuma, złoty proszek, który od wieków uważany jest za symbol młodości i siły. Pół łyżeczki wystarczy, aby uruchomić wewnętrzny proces uzdrawiania. Wymieszaj ją z wodą i obserwuj, jak płyn zmienia kolor na głęboki, słoneczny. To nie tylko przyprawa, ale energia ziemi, która pomaga zregenerować organizm. Teraz dodaj łyżkę miodu. Pozwól mu powoli kapać do miski, wchłaniając go do napoju. Miód jest nie tylko słodki, ale także symbolizuje harmonię. Łączy wszystkie składniki, tworząc równowagę między oczyszczaniem i odżywianiem. Poczuj, jak jego ciepła energia dodaje napojowi witalności. Ostatnim akcentem jest starty imbir. Dodaje on napojowi ognia, rozpraszając krew i budząc ukryte rezerwy organizmu. Jego smak to zapach ruchu, aktywności, wewnętrznego ciepła. Mieszając, wyobraź sobie, jak ten ogień budzi twoje ciało, dodając mu wigoru, elastyczności i wytrzymałości. Napój ten nie powinien być pity w pośpiechu, jak zwykła poranna kawa. Wymaga uwagi, obecności i uważności. Weź filiżankę w dłonie, wdychaj aromat, poczuj ciepło. Weź łyk powoli, świadomy płynącego w tobie płynu, wypełniającego cię życiem. Wyobraź sobie, że każda komórka otrzymuje pożywienie, którego potrzebuje, że twoje ciało ożywa. Ten eliksir to nie tylko mieszanka składników, ale wiadomość dla twojego ciała: dbam o ciebie, wybieram zdrowie, wybieram młodość. Kiedy dokonujesz tego wyboru każdego ranka, dzień po dniu, twoje ciało zaczyna reagować. Zauważasz, że zmęczenie i ociężałość znikają, skóra staje się świeższa, a umysł jaśniejszy. To nie magia, to siła natury, którą w końcu pozwalasz swojemu ciału wykorzystać. Każdego dnia, gdy pijesz ten eliksir, twoje ciało przechodzi transformację. Niezauważalnie, ale nieuchronnie, procesy odnowy zaczynają działać z pełną mocą. Może nie od razu widać zmiany w lustrze, ale zachodzą one wewnątrz, na poziomie komórek, krwi, metabolizmu. Po tygodniu nagle zdajesz sobie sprawę, że coś się zmieniło.
Budzisz się lżejszy, twoja skóra wygląda inaczej, twoje myśli są jaśniejsze, a energia bardziej stabilna. Już pierwszego dnia rozpoczyna się proces detoksykacji. Cytryna i ciepła woda budzą układ trawienny, jakby delikatnie rozpalając wewnętrzny ogień, który zaczyna spalać wszystko, co niepotrzebne. Krew zaczyna się oczyszczać, wątroba zaczyna pracować, metabolizm przyspiesza. Zauważasz, że budzisz się łatwiej, a uczucie nowości staje się mniej zaćmione. Drugiego dnia twoja skóra zaczyna reagować na wewnętrzne zmiany. Wygląda na bardziej nawilżoną, jakby wypełniała się wilgocią od wewnątrz. Cytryna i miód odżywiają komórki, kurkuma zmniejsza stany zapalne, a lepsze krążenie krwi dostarcza skórze więcej tlenu. Twój wygląd staje się świeższy, matowość znika, a kontur ciała staje się bardziej widoczny. Podczas gdy wcześniej mogłaś budzić się opuchnięta i zmęczona, teraz jest inaczej. Kurkuma i imbir działają jak naturalne środki przeciwzapalne, zmniejszając ukryty obrzęk, który wcześniej wydawał się normalny. Ciało staje się bardziej elastyczne, a napięcie mięśni i stawów stopniowo ustępuje. Trzeciego dnia twoja energia zaczyna rosnąć. Po raz pierwszy od dłuższego czasu nie chcesz polegać na kawie lub używkach, ale twoje ciało wydaje się budzić samo, bez żadnych zewnętrznych bodźców. Czujesz jasność w głowie, lekkość w ciele. Lepiej się koncentrujesz, łatwiej rozwiązujesz zadania, znika mgła umysłowa, która wcześniej utrudniała koncentrację. Piątego dnia wzmacnia się układ odpornościowy. Możesz nawet nie zauważyć, że twoje ciało staje się bardziej odporne na bodźce zewnętrzne, ale na poziomie komórkowym przeciwutleniacze z miodu i cytryny już działają, a właściwości przeciwzapalne kurkumy i imbiru tworzą naturalną obronę. Nie odczuwasz już nagłych przypływów energii, twoje ciało pracuje stabilnie, bez przeciążenia. Szóstego dnia zaczynasz spać głębiej. Twoje ciało dostosowało się do nowego rytmu, poziom stresu spadł, a teraz zasypiasz szybciej i rano czujesz się w pełni wypoczęty. Jeśli wcześniej nocny odpoczynek nie zapewniał pełnej regeneracji, teraz każdego ranka czujesz się naprawdę wypoczęty. Siódmego dnia widzisz rezultat, nie tylko go czujesz, ale zauważasz go w swoim odbiciu. Skóra wygląda młodziej, oczy błyszczą, ciało wydaje się jędrniejsze. Ale najważniejsze nie są zmiany zewnętrzne, ale to, co czujesz w środku. Młodość nie jest czymś, co traci się z biegiem lat, ale stanem, który można utrzymać poprzez świadome działanie. Ciało zawsze daje ci sygnały, ale czy je słyszysz? Jeśli zauważysz te zmiany, oznacza to, że dziękuję ci, reaguje na twoją troskę, jest gotowe ci służyć, jeśli dasz mu to, czego potrzebuje. Możesz znów poczuć się zmęczony, stracić energię lub kontynuować tę ścieżkę, pozwalając swojemu ciału stawać się silniejszym każdego dnia. Wybór należy do ciebie. Ten eliksir ma potężną zdolność do oczyszczania, rewitalizacji i odmładzania organizmu, ale nawet najpotężniejsze narzędzie traci swoją skuteczność, jeśli jest używane nieprawidłowo.
Wiele osób nie uzyskuje oczekiwanych rezultatów, ponieważ popełnia błędy, które blokują jego działanie. Możesz nawet nie zdawać sobie sprawy, że robisz coś źle, ale te nawyki mogą spowolnić lub całkowicie zneutralizować działanie napoju. Jednym z najczęstszych błędów jest niepicie napoju na pusty żołądek. Wydaje się to drobnostką, ale w rzeczywistości odgrywa kluczową rolę. Gdy żołądek jest pusty, organizm jest maksymalnie otwarty na dobroczynne substancje. Napój uruchamia metabolizm, pomaga wątrobie aktywniej pozbywać się toksyn i przygotowuje układ trawienny do przyjmowania pokarmu. Ale jeśli wypijesz go po posiłku, nie może już tak głęboko wpływać na organizm. Toksyny, które powinny zostać uwolnione, pozostają, a procesy oczyszczania są spowolnione. Kolejnym poważnym błędem jest stosowanie składników niskiej jakości. Jeśli myślisz, że możesz zastąpić świeżą cytrynę sokiem z cytryny kupionym w sklepie lub wziąć zwykły pasteryzowany miód, znacznie zmniejszasz efekt. Sok z cytryny z butelki jest pozbawiony enzymów i witamin, które czynią go żywym. Pasteryzowany miód został poddany obróbce, która zniszczyła większość jego aktywnych składników. To samo dotyczy kurkumy i imbiru. Jeśli nie są świeże lub organiczne, ich właściwości lecznicze są zmniejszone. Napój działa tylko wtedy, gdy jest pełen życia i energii. Wiele osób popełnia błąd, dodając do napoju cukier lub sztuczne słodziki. Może to całkowicie zrujnować efekt. Naturalny miód już nadaje napojowi niezbędnej słodyczy, ale jeśli dodasz rafinowany cukier, dodatkowo obciążysz organizm, zaburzysz równowagę i zablokujesz procesy oczyszczania. Ten napój ma być narzędziem detoksykacji, ale cukier zamienia go w kolejne źródło przeciążenia dla wątroby i trzustki. Niespójność jest kolejnym wrogiem wyników. Nie można wypić tego napoju 2 lub 3 razy i oczekiwać cudu. Odmładzanie to proces, a nie natychmiastowy efekt. Ciało odbudowuje się stopniowo, a jeśli nie pijesz napoju regularnie, nie otrzymuje odpowiedniego sygnału do trwałej zmiany. Ludzie, którzy wypróbowują napój przez kilka dni i rezygnują, nigdy nie pozwalają organizmowi przystosować się i odblokować pełnego potencjału napoju. Ale nawet jeśli pijesz go regularnie, ważne jest, aby pamiętać, że nie jest to magiczny eliksir, który nadrabia złe nawyki. Jeśli po wypiciu napoju obciążysz swoje ciało ciężkimi, tłustymi i sztucznymi pokarmami, zminimalizujesz jego korzyści. Napój oczyszcza, ale jeśli nadal zanieczyszczasz swoje ciało, równowaga nie zostanie przywrócona. Nie można liczyć na odmłodzenie, jeśli dieta składa się z przetworzonej żywności, nadmiaru cukru i niezdrowych tłuszczów. Jest jeszcze jeden subtelny, ale ważny błąd – niespożywanie wystarczającej ilości wody. Napój ten uruchamia proces eliminacji toksyn, ale jeśli pijesz mało płynów w ciągu dnia, wszystkie szkodliwe substancje, które powinny wydostać się na zewnątrz, mogą pozostać w twoim ciele. Wyobraź sobie, że zaczynasz sprzątać dom, ale nie wynosisz śmieci. To samo dzieje się w organizmie, jeśli nie spożywamy wystarczającej ilości wody.
Wreszcie, najważniejszą rzeczą jest intencja. Wiele osób przygotowuje ten napój mechanicznie, nie wkładając w to żadnej energii. Medycyna wschodu uczy jednak, że jedzenie i woda zapamiętują informacje, które w nie wkładamy. Jeśli wypijesz ten eliksir jako zwykły płyn, będzie on działał jak zwykły napój. Ale jeśli podziękujesz swojemu ciału i napojowi za jego korzyści, efekt zostanie wzmocniony. To nie mistycyzm, to biochemia. Twoje myśli, emocje i poziom stresu bezpośrednio wpływają na metabolizm, hormony i zdolność organizmu do samonaprawy. Możesz idealnie przestrzegać przepisu, ale jeśli będziesz się spieszyć, pić go bez świadomości, sceptycznie podchodzić do jego mocy, stworzysz wewnętrzny opór. Ale kiedy przyjmujesz go z wiarą w swoje ciało, z wdzięcznością za jego pracę, z zamiarem przywrócenia młodości, wtedy ten napój staje się nie tylko użyteczną mieszanką, ale prawdziwym eliksirem życia. Prawdziwe odmłodzenie to nie tylko proces związany z komórkami skóry czy poziomem energii. To stan, w którym ciało, umysł i duch pracują w harmonii. Buddyjscy mnisi od wieków rozumieją, że młodość to nie tylko wiek biologiczny, ale także stan umysłu, głębokie poczucie życia. Dlatego ich praktyki obejmują nie tylko odżywianie, ale także uważność, wdzięczność i umiejętność przeżywania każdej chwili z pełnym zaangażowaniem. Ten napój staje się naprawdę potężny, gdy przestaje być tylko porannym rytuałem i staje się częścią wewnętrznej transformacji. Możesz przygotować go mechanicznie każdego ranka, po prostu mieszając składniki, lub możesz podejść do tego jak do świętego aktu, jak mnisi, którzy rozpoznają moc każdego elementu i celowo napełniają go energią. Przygotowując napój, zwracaj uwagę na każdy krok. Poczuj ciepło wody, wdychaj aromat cytryny, obserwuj, jak kurkuma zabarwia płyn na złoty kolor. To nie jest tylko fizyczny proces, ale akt napełniania ciała witalnością. Zanim weźmiesz pierwszy łyk, trzymaj miskę w dłoniach, zamknij oczy, poczuj ciepło napoju, wyobraź sobie, jak każda kropla niesie ze sobą światło, czystość, odnowę. W tym momencie możesz powiedzieć sobie, wypełniam moje ciało młodością, każda komórka budzi się, wypełnia energią witalną. To nie są tylko słowa, ale polecenie dla twojego ciała. Wschodnie praktyki uczą, że myśli i słowa mają wibrację, która może zmienić stan ciała. Jeśli pijesz ten napój z wdzięcznością i wiarą w jego moc, zadziała on na głębszym poziomie. Ważne jest, aby nie tylko wypić go i zapomnieć, ale świadomie przeżyć tę chwilę. Weź pierwszy łyk powoli, poczuj, jak ciepły płyn przechodzi przez twoje gardło, wypełniając cię od środka. Wyobraź sobie, jak ten eliksir dostaje się do krwiobiegu, rozprzestrzenia się po całym ciele, oczyszcza je i leczy.
To właśnie stanowi różnicę między normalnym spożyciem pokarmu a prawdziwym działaniem leczniczym. Po wypiciu napoju nie spiesz się od razu do pracy. Pozwól sobie na co najmniej minutę ciszy, aby poczuć, jak twoje ciało się budzi. Weź kilka głębokich oddechów, zdając sobie sprawę, że właśnie dałeś swojemu ciału siłę na nowy dzień. Może to być krótka medytacja lub po prostu uświadomienie sobie, za co jesteś wdzięczny w tej chwili. Kiedy ten napój staje się częścią twojego życia, przestaje być tylko mieszanką wody, cytryny i przypraw. Staje się symbolem wyboru dbania o siebie, szanowania swojego ciała, napełniania go tym, co korzystne. Z każdym dniem zauważasz nie tylko zewnętrzne zmiany, ale także zmienia się twoje nastawienie do siebie. Stajesz się bardziej uważny na to, co jesz, jak oddychasz, jakie emocje odczuwasz. Ten napój wyzwala nie tylko fizyczną transformację, ale także głębszy proces świadomości. Odmładzanie to nie kremy, operacje plastyczne czy próby zatrzymania czasu. To wewnętrzny proces, który rozpoczyna się w momencie, gdy decydujesz się żyć świadomie. Ten eliksir nie jest magią, ale może być narzędziem, które pomoże ci uświadomić sobie, że młodość to nie wiek, ale energia, która zawsze jest w tobie. Znasz już sekret, z którego od wieków korzystają buddyjscy mnisi. To nie tylko napój, ale starożytna wiedza o tym, jak dać swojemu ciału to, czego naprawdę potrzebuje do odnowy. Każda kropla tego eliksiru niesie w sobie moc natury, która oczyszcza, energetyzuje i rewitalizuje każdą komórkę. Ale prawdziwe odmłodzenie nie jest czymś zewnętrznym, to proces, który zaczyna się w tobie. 7 dni to dopiero początek. Jeśli już poczułeś pierwsze zmiany, wyobraź sobie, co będzie dalej. Wyobraź sobie, jak każdego ranka budzisz się lżejszy, bardziej rozbudzony, twoja skóra jest świeższa, twoje ciało czuje siłę, o którą się nie podejrzewałeś, twój umysł staje się jaśniejszy, a energia bardziej stabilna. Wszystko to jest możliwe, jeśli dasz swojemu ciału to, czego naprawdę potrzebuje. Pamiętaj jednak, że napój to tylko narzędzie. Prawdziwa magia dzieje się, gdy podejmujesz decyzję, by o siebie zadbać. Kiedy świadomie decydujesz się jeść, ruszać się, odpoczywać, kiedy nie tylko mechanicznie pijesz ten eliksir, ale robisz to z intencją, z wdzięcznością, z pragnieniem stania się najlepszą wersją siebie. Teraz masz wybór. Możesz zapomnieć o tym napoju i wrócić do starego rytmu życia lub możesz rozpocząć drogę do prawdziwej odnowy, odnowy energii, odmłodzenia od wewnątrz. Wszystko zależy od ciebie. Jeśli jesteś gotowy podjąć to wyzwanie, napisz w komentarzach: wybieram młodość i siłę. Niech to będzie twój pierwszy krok w kierunku zmian. Podziel się tym przepisem z innymi, którzy również chcą odzyskać energię i zdrowie.
Im więcej osób dowie się o tym eliksirze, tym więcej zdrowych i szczęśliwych ludzi będzie w pobliżu. A jeśli już wypróbowałeś ten napój, powiedz nam, jakie zmiany zauważyłeś. Każda historia inspiruje innych, pomaga im uwierzyć, że młodość nie jest numerem w paszporcie, ale stanem, który można przywrócić. Twoja transformacja zaczyna się właśnie teraz. Nie odkładaj tego na później, zacznij od jutra.